Witam Cię, Janku.
Szparek?
Ja rozumiem, że ze dwa trzy tygodnie temu ten samochód żeśmy już trochę nakręcali, ale widzowie chcieli zobaczyć trochę więcej, tak?
Tak.
No i co możemy dzisiaj powiedzieć o tym samochodzie na wstępie?
Że go odpalimy i wyjedziemy na kawałek na teren prosty, żeby go ogrzać ładnie z zewnątrz całego.
Aha, czyli po takim okresie czasu uważasz, że on odpali bez problemu, tak?
Myślę, że tak.
Dobrze, spróbujmy.
Teraz uwaga, bo muszę się wgramolić ze swoją nogą.
Ja Ci ufam. Tylko pamiętaj, że jechał do przodu, bo z tyłu jest mało miejsca.
Dobrze. O Jezu.
Bo jak chcesz ewentualnie cofnąć, to trzy centymetry możesz.
Grzanie świec.
I on tak odpalił po dwóch tygodniach? Aha.
V osiem Mercedes.
Okej. Czyli Janek poleca od razu, już na wstępie.
Tak.
Janku, bo ty jesteś przygotowany zawsze do tego.
Tak? Tak.
Powiedz mi, jak wygląda twoja metoda naukowa odnośnie aut? Pokaż, pokażmy od kulis.
Czytam, czytam z kartki. Czytam z kartki.
A, czy się nie uczysz dzisiaj?
Nie, nie uczę się. Słuchajcie, no to jest Mercedes W dwieście dwadzieścia jeden o oznaczeniu S czterysta dwadzieścia C D I W dwieście dwadzieścia jeden.
Aha. A nie W dwieście dziesięć?
dwieście dwadzieścia, tak, patrz, no to jest zapisane.
dwieście dwadzieścia jeden. A, przepraszam, no to tak, bo ty jesteś przygotowany.
I tak, i zresztą czekaj, czemu ja czytam z kartki?
A ja nie wiem.
Czekaj, to tak kicha trochę.
Po prostu pokazać kulisy swojej pracy, tak?
No, dobra, czyli co, mamy Mercedesa W dwieście dwadzieścia jeden klasy S, Mercedes dwieście dwadzieścia jeden i w tej chwili wy dajecie subskrypcję, komentujecie ten film, lajkujecie go, dajecie plusy, różne łapki w górę.
A Janek poleca.
Tak, to jestem ja, tak, ja polecam, polecam wam w tej chwili wcisnąć subskrypcję i dać łapkę w górę i skomentować. No dobra, celownik, mamy celownik, bez gwiazdy nie ma jazdy.
Czy zacznijmy od celownika. Jest celownik. Jest, proszę bardzo. Jest, tylko nie taka.
To jest piękna gwiazda, piękna jazda.
Tu mamy taką zaślepkę, to chyba czegoś brakuje, naklejki, tak?
Tu i tak, B M W, tak jak mówiliśmy ostatnio.
A,
Nie, tak całkiem serio. <clears throat> Za tym jest schowany radar do, yy, tak, do tempomatu aktywnego.
policyjny. Okej.
No dobra, otworzę maskę, zaczniemy od silnika.
Dobrze. On wykorzystuje, rozumiem, zjawisko Dopplera, tak?
No i co mamy?
Odbicia fal.
Do, do, duplera.
Dopplera.
Duplera.
No niech ci będzie.
No i co? Mamy tu silnik V osiem, cztery tysiące centymetrów sześciennych, niecałe, bo tam jest trzysta dziewięć, trzysta, nie, trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych.
V osiem, czyli dużo.
Moc trzysta osiemnaście koni, siedemset pięćdziesiąt newtonometrów, siedemset pięćdziesiąt newtonometrów.
Ale poczekaj, to poczekaj, to ja tu widzę podobieństwo z B M W, bo tam było dwieście osiemnaście, to jest trzysta osiemnaście, czyli tu osiemnaście, tu osiemnaście.
No, mniej więcej tak, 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 mniej więcej tak można powiedzieć, że to jest taka...
To czemu ten samochód się nie nazywa czterysta osiemnaście C D I na przykład?
Wiesz co, no to jest chore oznaczenie Mercedesa, on powinien być właściwie S czterysta, ale jest S czterysta dwadzieścia. Kiedyś Mercedes normalne oznaczenia, że na przykład trzysta dwadzieścia oznaczało trzysta dwadzieścia, czyli trzy dwa pojemność, a teraz jest tak dziwnie i odwrotnie, że to jest w ogóle skomplikowane.
Ok, co my tu jeszcze widzimy? Akumulator jest.
Akumulator jest.
Dobrze.
Jest zbiorniczek płynu wyrówna, ten, zbiorniczek płynu chłodniczego.
Dokładnie. Też czarny.
Wlew oleju.
A nie, ten nie jest cały czarny, on jest taki wlew oleju, tak, też go mamy tutaj w kadrze.
Ten jest taki półprzezroczysty. Wlew oleju. Tu jest do spryskiwacza ten zbiorniczek.
Czekaj, bo nie nadążam z kamerą za tobą chodzić, ty tak szybko to wszystko chcesz zrobić.
Ruchy, ruchy, panie Marku.
No ruchy, no dokładnie, szkoda filmu, nie?
Kurczę, wiesz co, nie mam dzisiaj siły.
O.
Ale tu masz taki wlew, że na pewno nie potrzebujesz lejka.
O jest. Tutaj to chyba całą, wiesz co, z trzech butli naraz myślała. Ile to ma, ile tu się mieści?
Tak.
osiemdziesiąt litrów?
Powinno być napisane, ale nie jest napisane. Sporo się tu mieści.
Czyli nie wiemy.
Pewnie z piątka to się zmieści spokojnie.
No, żeby z trzech butelek wlać naraz chyba, mniejszych.
Tak.
Tu jeszcze mam jakiś zbiorniczek.
Yy, od ten, od yy, hamulcy. Płyn hamulcowy tu się mieści.
Tam jest dalej serwo hamulców.
A tam serwo hamulcowe, a tu potem pompa hamulcowa.
Tak.
Wiedziałeś? Nie wiedziałeś. Wiedziałem, że nie wiedziałeś.
Nie, ja nic nie wiem. W ogóle ja tylko widzę jakoś, tu jest taka ładna pokrywa, to można chyba...
No ładnie zabudowany jest ten silnik.
Tu można, wiesz co, mi się wydaje tak, położyć obrus i nakrywać do stołu.
Tak, myślę, że spokojnie, na miękko.
Czyli to jest wersja grillowa tego samochodu.
Grillowa.
Czyli jeżeli tak, jeżeli on jest nagrzany, rozumiem, tu podgrzejemy obiad?
Myślę, że spokojnie. Tu kładziesz tutaj w tym miejscu na przykład tutaj sobie parówkę w folii aluminiowej, później wyciągasz gorącą.
Dobrze, dobrze.
Ugotowaną, usmażoną.
Okej. A banana też podgrzejemy, bo kiedyś tam w odcinku o B M W banany same spływały.
Wolę nie, lepiej nie.
Nie, okej.
Lepiej nie. Oto co, mamy tutaj jednostkę V osiem wysokoprężna. E, tak jak mówię, cztery litry pojemności. No i co? Zaczniemy może tutaj od zalet tego samochodu, czyli duża dynamika. Bardzo du- duża dynamika.
Okupiona dość sporym zużyciem paliwa pewnie.
E, wiesz co, jak tak patrzyłem na testy średnie, to około dychy mniej więcej pali. E, tak najmniej, a najwięcej to tyle, ile wlejesz.
Czyli nie ma tragedii.
Nie ma tragedii. No ale tak, ten silnik też ma wady w postaci wtryskiwaczy piezoelektrycznych.
Czyli trzeba je wymienić na nowe.
No zazwyczaj tak, to, to, to jest w miarę, w miarę to jest droga impreza.
A to są koszty.
Masz jeszcze silnik tutaj na łańcuchu rozrządu, który jest bardzo trwały. Ten łańcuch rozrządu. Także tutaj też te wymiany tego łańcucha też około dwieście, dwieście trzysta tysięcy mniej więcej to są wymiany tego łańcucha rozrządu.
A przebieg naszego egzemplarza jest ile?
Ma dwieście siedem tysięcy.
Czyli jeszcze trochę do wymiany jest.
Jeszcze trochę po lata, tak. Generalnie tak. Yy, ceny takiego samego łańcucha rozrządu w granicach czterech i pół tysiąca złotych, takiej dobrej marki.
Plus wymiana.
Rozumiana. Ale wiesz, no robisz to raz na kilkaset tysięcy kilometrów, także to nie jest w sumie,
Czyli średnia, średnia roczna nie wychodzi wcale dużo.
nie wychodzi wcale dużo. Yy, co jeszcze możemy powiedzieć? Te samochody miały też, co tutaj dobrze bardzo będzie widać, zawieszenie Airmatic, czyli pneumatyczne zawieszenie. Niestety wadą tych samochodów było to, że to zawieszenie często się psuło i kompresorki, i bardzo często psuły się niestety te miechy powietrzne, które są od podniesienia te amortyzatory. Koszt takiego amortyzatora regenerowanego to w granicach sześćset do tysiąca dwustu. Nowy taki amortyzator, właśnie taki miech, to jest w granicach dwóch, dwóch i pół tysiąca złotych, nawet trzech. Zależy od marki.
Czyli regeneracja rozwiązań citroenowskich hydropneumatyki jest nieco tańsza.
Nieco tańsza, ale wiesz co?
Daj mi święty spokój z tymi francuskimi samochodami.
Ja staram się przekonać cały czas, żebyś spróbował, kupił, zobaczył, pojeździł.
Nie, nie przekonasz mnie nigdy. Nigdy mnie nie przekonasz, żebym jeździł samochodem, który ma znaczek trójkąta, znaczy tego, przepraszam, nie trójkąta, tylko taki dziwny, albo ma takie dwa znaczki, albo w ogóle wygląda jak król lew.
Bo Janek jak ma jechać po samochód francuski, to niestety, ale rezygnuje z reguły.
Rezygnuję, bo nie chcę.
Inni jeżdżą, tak?
Inni jeżdżą, ja nie jeżdżę.
Wiesz, a ja jestem miłośnikiem.
Jestem zboczeńcem, a nie miłośnikiem.
No, co, co ktoś musi być. No, jak ty nie chcesz jeździć, ja chociaż pojeżdżę.
Zamykam, zamknięte.
Janek poleca Mercedesa, ja polecam Citroena.
Mercedesa. A teraz było Benz, słyszałeś?
Benz, tak. I zamknęła się maska.
Benz.
Dobrze, wnętrze.
Wnętrze. No to co? Otwieramy drzwi. Wsiądę może do środka.
No, jest dziwnie pod względem, że tu jest dużo drewna.
Dużo drewna, to są forniry drewniane, prawdziwe forniry drewniane.
Czy to nie jest sztuczne drewno?
Nie jest sztuczne. Bierzemy cyk, wsadzę kluczyk.
Tu mamy wstaweczki.
Włączymy zapłon. No i tak, przymknę lekko drzwi, żeby tu było mi wygodniej. Mamy sterowanie fotelem przód. Zobacz, tutaj jeszcze na fotel pokaż.
Tak.
Przód, tył. Wysuwanie tego odcinka tutaj jeszcze.
No dobra, pokaż jak to jeździ.
Teraz ten, oparcie
Czekaj. No.
i pan zagłówek.
Takie bajery.
No.
I to wszystko jedną ręką lewą robisz, tak?
Wszystko jedną ręką. Tu mamy wentylację fotela. Nie, przepraszam, to jest nie wentylacja. Nie wiem, co to jest.
To jest R, czyli katapulta. Jak wciskasz to wsteczny, to do tyłu cię wyrzuca, na tylne siedzenie.
Wsteczny. Wsteczny. Tu mamy, tu mamy, przepraszam, ten dmuchanie foteli.
Nie, wiesz co, ja, ja, ja wytłumaczę widzom.
Wentylacji, tak.
Moim zdaniem, jeżeli naciśniesz ten guzik R, to po prostu znajdziesz się na tylnym fotelu, na tylnej kanapie.
Rakietu, tak.
Tak.
Jako prezes.
Czy po prostu już nie chcę być kierowcą.
Nie chcesz być kierowcą.
No to dobrze pomyśleli. I teraz wam coś pokażemy, czego na pewno no, nie jesteśmy w stanie wam pokazać, ale pokażemy. Ładny zapach jest w tym samochodzie.
Tak.
Widzicie to? Janek widzi i czuje.
A to wszystko przez to, że są naturalne cielęce skóry.
Tak, to jest naturalny zapach Mercedesa, zapach salonu prawie że, czyli jeszcze czuć salonem.
W ogóle patrzcie tutaj. Mamy schować na jakieś pierdołki, na przykład na papierosa, widzę.
Dobrze, tu bananów nie ma.
Ktoś tu wsadził kiedyś. E, tu mamy sterowanie szybami. Tutaj jest blokada tych szyb tylnych. Tutaj jest jeszcze od bagażnika otwieranie. Sterowanie lusterek i składanie lusterek. Tak jak mówiłem wcześniej, jest wentylacja fotela. Właściwie chłodzenie. Tu mamy jeszcze ogrzewanie fotela w trzech różnych stopniach.
Tak.
Przejdźmy teraz tutaj. Tu mamy włączanie tak zwanego Night View Assist, only when it's dark.
Co dzieje może?
Teraz no jest jasno.
Może pokażmy to.
Teraz jest jasno.
Chociaż ten napis.
Pokaż, wezmę tak tutaj trochę, o. Wyświetlę się ten, no bo jest za jasno. No teraz w nocy nie będziemy jeździli, bo to jest bez sensu.
To wytłumaczmy, co to jest za funkcja.
Generalnie to jest tak jakby taki noktowizyjny ekran, który kamera tutaj się znajduje i podczas...
Czy sugerujesz, że jak wyłączysz światła, to będziesz widział?
Tak.
Aha.
I pomaga w ogóle, bo bardzo widać, wiesz, w tym właśnie widać błyski zwierząt tak w oczach i tak dalej, to także podczas jazdy w nocy można sobie to włączyć na przykład przez las i widzimy wtedy, wiesz, też więcej troszkę widzimy, troszkę to, wiesz, tutaj te systemy pomagają w wjeździe.
Czyli system poprawy bezpieczeństwa, jednym słowem.
Tak, dokładnie. Tu mamy hamulec ręczny, postojowy. Teraz się włączył, teraz odpuszczamy.
Okej.
Mamy sterowanie światłami, czyli automatyczne, automatyczne Ten, yy, przepraszam, postojowe, mijania. Tu jest spryskiwacz od tych, oj, przyknęło, od, od, od reflektorów.
Na mnie nie wleciało.
No i tu mamy tak, na przykład jak chcesz bocz, czyli ten lewy, że z lewa strona ci świeci, albo prawa, nie?
Światło postojowe.
To jest fajna sprawa, postojowe. I tu mamy tak jeszcze, przednie, przednie światło przeciwmgłowe, tylne światło przeciwmgłowe.
Czyli troszkę jest bajerów tutaj.
Wysuwamy. Jest troszkę bajerów, także fajna sprawa tu jest.
No dobra. Tu mamy dźwigienki.
Mamy dźwigienki. Dźwigienka od limitera oraz od y, te, tempomatu, bo tu mam też limiter prędkości.
Czyli ogranicznik prędkości i tempomat.
I tak, teraz mam włączony ogranicznik prędkości, to jest lampka, jak widać. Widzisz tą lampkę? Widać w kamerze?
Pokażemy tą lampkę może.
Tak, tutaj widać ją, dobra.
Jest.
No i tak, teraz mamy tempomat. My włączamy do siebie, góra, dół, tu mamy sterowanie odległością na radarze.
Ok.
Zwiększamy, zmniejszamy tą odległość i to jest bardzo fajna sprawa. Mamy przełącznik od kierunkowskazów oraz sterowanie wycieraczkami przedniej szyby.
No jest coś takiego.
Są różne tutaj ten, oczywiście też długie i włączenie na stałe długich i mrugnięcie długimi.
Czyli funkcja funkcji.
Funkcja funkcji. Tu mamy sterowanie kierownicą.
Pokażę, jak to działa.
Do przodu, do siebie, do tyłu, do góry, do dołu.
Taka mała, niepozorna dźwignia tyle ciekawych rzeczy robi.
A tyle ciekawych rzeczy robi. Tu mamy sterowanie komputerem pokładowym. Czyli tu mamy pokazywanie spalania. No średnie spalanie to jest na dwa tysiące kilometrów dziesięć i sześć dziesiątych litra. Mamy tak. Teraz się przyłącza wszystko. To jest jakieś ten tryby, właściwie różne telefony, audio off, direction to jest nawigacja, to też pokazuje się wszystko. After reset, tak, no to są różne funkcje, speedtroniki i tak dalej. Tu mamy przycisk cofania, tutaj mamy radio głośniej, ciszej, odbieranie połączeń i yy, znaczy odwrotnie, to jest rozłączanie się i, po, i ten odbieranie połączeń. Mamy dźwignię lewarka. Mamy w tej chwili pozycję parking, która tutaj się wyświetla w tym miejscu. Wciskamy hamulec, przerzucamy na drive, mamy drive, przerzucamy na wsteczny, mamy wsteczny, mamy teraz neutral i wciskamy, mamy parking. Puszczamy hamulec, auto stoi bezpiecznie, nic się tutaj złego nie dzieje. Polecam, Marku, już może przejść z drugiej strony i pokażemy tutaj, jak się steruje tym całym systemem tutaj.
I jak najbardziej, zaraz obejdziemy.
Okej, w porządku.
Dzień dobry, Janku.
Dzień dobry, Marku.
Miło cię widzieć, dawno się nie widzieliśmy.
Mnie również bardzo miło widzieć.
Siedzisz w samochodzie jakimś takim dziwnym, ale ładnym.
Bardzo fajnym aucie. Zaraz co tu jest.
Powiedz mi, co tu jest w ogóle, co, co ty chcesz pokazać tym razem?
Tu mamy tak, schoweczki. Schoweczek otwiera się w tą stronę, otwiera się w tą stronę.
To jest jakaś magiczna skrzynka?
Bardzo fajna, fajna sprawa.
Ale to jest ten sam schoweczek cały czas, tak?
Tutaj. Tak, cały czas ten sam schowek. I patrz teraz, jaka jest akcja w ogóle.
Znaczy, a, a, a otwórz z drugiej strony go jeszcze.
No, z tej strony.
Tak, tak, żeby pokazać, że to jest ten sam schowek. No jest, no kurczę, blade to jest ewenement.
Tak. I patera, co się dzieje? Mam otwieranie całego, taki głębszy schowek.
Uje.
Oczywiście klimatyzowany.
Banan. Banan.
Faktycznie. Nie, nie ma banana.
Nie ma.
Mamy klawiaturę do telefonu i tutaj możemy wykorzystać wszystko z telefonem, co jest związane.
Ja myślałem, że to jest do nie wiem do czego, to, to, to jest jakiś szyfr tajny, kod.
Tak, do odpalania pojazdu.
Okej. I tu jeszcze jakieś przyciski mamy.
A tu co? Tu mamy przycisk sterowania radiem, to jest tak jakby, to jest Merc Drive, nie iDrive. Mamy włączenie radia w tej chwili.
No to chociaż pomyśleli o pasażerach, bo Merc Drive nie jest, że tylko ja, ja sobie jadę, tylko...
Tu mamy, słuchajcie, cały panel radia. Czy to widać?
Tak.
Tu możemy wziąć głośniej w tym miejscu. Myślę, że to jest bardziej intuicyjne. Tu jest sterowanie całe. Bardzo fajnie to wszystko współgra.
Czyli jednym słowem łatwo to ogarnąć.
Bardzo, bardzo łatwo to ogarnąć.
Tutaj mam, widzę, zegarek jeszcze po środku, taki ciekawy.
Zegarek po środku jest bardzo ładnie wkomponowany w tą deskę, bardzo ładnie wygląda.
I on działa.
Bardzo dobrze działa.
I troszkę przycisków na dole.
I tak, tu mamy teraz cały panel sterowania klimatyzacją. Czyli mamy auto i tu nam wyświetlają od razu wszystkie wartości. Temperatura niżej jest, tutaj wyżej, tutaj nawiew jest mocniejszy, słabszy. Tu jest oczywiście dwustrefówka, tu jest włączenie na wiewu na szybę przednią, obieg zamknięty w tej chwili, wyłączenie kompletnie klimatyzacji, przycisk restart, co było w okularze, czyli postojowe, tutaj ogrzewanie, tak jak można powiedzieć, że silnik jest nagrzany, to jest pompka jeszcze obiegu, elektryczna pompka obiegu wody i ona też podgrzewa tutaj tą, ta woda też się kręci po całym obiegu i też mamy ogrzewanie w tym momencie na postoju.
Spróbujemy to pokazać.
Tutaj mamy podgrzewanie tylnej szyby, tutaj też sterowanie y, tym nawiewem z prawej strony pasażera, też ciepło, zimnie i też automatycznie można ustawić. Oczywiście jest zamykanie i otwieranie nawiewu, żeby leciało to wszystko.
Na biegu.
Mamy mnóstwo przycisków jeszcze od poziomowania samochodu, możemy podnieść ten samochód, możemy włączyć E S P, możemy jeszcze tutaj wyłączyć par-, czujnik parkowania. To jest tak, tutaj tak, coś jakiś przycisk, nie wiem od czego, a tu jest od regulacji podświetlenia tego wszystkiego.
Spróbujmy odsłonić, pokazać te przyciski. No czyli jedno sobie jest co czytać, jest co wciskać.
Jest też słuchajcie, co wciskać, trzymamy schoweczek kolejny, to znaczy to zmieniarka, przepraszam, na sześć płyt, zmieniareczka.
I znowu przyciski. Tak.
Plus jeszcze tutaj jeden zwykły ten, jedna zwykła nawigacji. Tu jest ta popielniczka z zapalniczką wraz. Tu mamy jeszcze cup holder, za który nie trzeba dopłacać, bo tu możemy normalnie trzymać napoje.
Tak.
Tu mamy tak, jeszcze tryby sportowe skrzyni biegów.
Tak, tryby.
Od skrzyni biegów. Sportowy, komfortowy, jakiś tam manualny, czy tam inny. Tu mamy chłodzenie zagłówków z tyłu, bo teraz są złożone zagłówki. Tu mamy jakąś...
Co ty chcesz, żeby ludziom głowy zawiało?
Tak, tu mamy wyłączenie y, ekranu tutaj tego, tego.
Ja myślałem, że to jest wyłączenie obrazu gwiazd na niebie.
Tak, też. To bo się nam roz, ten bardzo przyciemniło.
Dobrze, niech będzie. Czyli mamy trochę tutaj tych przycisków.
I tu jest sterowanie głośnością radia. Tu mamy przełączenie na, tele, na telefon albo nawigację, na, na radio albo na ten, na yy, płyty. Tu jest włączenie pompowania foteli. To jest bardzo fajna sprawa.
W którym miejscu?
W tym miejscu. I patrz tutaj, wciskam tu, pokaż ekran.
No. Czekaj.
Pokazuje się taka akcja i teraz tak, zresztą wciskam tutaj i pompują mi się teraz tutaj przy udach te poduszki, nie?
Fotele.
W fotelach. Teraz robię cyk. Biorę teraz, załóżmy, boczki tutaj z tyłu na plecach i też mi się tu usztywniają mnie całego. O, czuję to.
Ty za chwilę stąd nie wysiądziesz, jak tak dalej się usztywni.
Tak się wiesz, będę tutaj tak cały usztywniony. To właściwie to jest dosyć takie proste. A tu jeszcze mamy tak. Możemy ustawić wysokość tego. Czekaj, bo tu... O, żeby było mocniej, słabiej. Tu mamy też ten odcinek tutaj. Mamy, bardziej nam się nachyla w tej chwili.
Czyli jest ich funkcja funkcji.
Funkcja funkcji. I jeszcze bodajże zagłówek chyba był. A nie, bo zagłówek już nie ma tutaj.
No dobra, czyli zabawy trochę jest, można się pobawić, ale mówi, że jest to intuicyjne.
Także jest bardzo sporo tych opcji. Tak. Bardzo intuicyjny. Tam też schoweczek.
Nie jest za głęboki,
Ale taki jest dość fajnie tutaj wkomponowany w tą deskę.
ale coś tam się zmieści.
Wygodniejszy sobie w dostępie niż B M W.
Nie, ładnie, ładnie to wygląda. Tak rzut oka na deskę.
To samo mamy z prawej strony, jeśli chodzi o sterowanie fotelem. Tam jeszcze apteczkę, jakby coś. W tym powinna być, powinna być w tym miejscu apteczka, taka mała mercedesowa.
Gdzie?
No aktualnie, aktualnie nie ma.
Ale butelkę można schować zawsze.
Tu też jest schoweczek taki na jakieś tam pierdoły, nie? Pod nogami.
Janku, pokazujemy drzwi.
Tak, idę do tyłu już. Dobra, otwieramy drzwi z tyłu.
A to one się otwierają.
Tak.
Yy, są szyby w prądzie.
Mamy popielniczkę, klameczkę, sterowanie szybą.
Forniry.
Miejsca też jest sporo uszone, może z tyłu tam.
Ty byś tylko siedział dzisiaj.
A mnie noga, noga boli cały czas też.
No to nie, to masz prawo, tak, to, to jak pozwalam.
Och ty kurczę.
Widzę cechę wspólną z B M W, które testowaliśmy tydzień temu. O, tutaj są takie nawiewy.
Tak. Nawiewy. W ogóle tu masz jeszcze lustereczka z tyłu dla pasażerów.
Ale wiesz co? Okej, to też ciekawy gadżet.
Też fajną opcję. Bardzo fajne podświetlenie tutaj jest też do czytania właśnie jakiejś tej yy, gazetki czy czegoś, jak jesteś prezesem. Też to się wyłącza.
Janku, ale wiesz co, tam, tam światełka to Palgo sześć, ale widzę, że tutaj na nogi nie jest wiele więcej miejsca niż w B M W, o ile, o ile nie tyle samo.
Nie jest, nie jest. Nie jest, nie jest, to prawda.
Otwiera się to coś?
Podłokietnik. Tutaj widzę, że to zalane po prostu było jakimś napojem, nie chcę się otworzyć, nie chcę szarpać, żeby nie zniszczyć.
Okej.
Mamy tu schoweczek na jakieś tam pierdółki.
Standardowy taki podłokietnik.
Standardowy, dokładnie.
Dobra, czyli co, idziemy bagażnik oglądać.
Do bagażnika, ale patrzcie, ciekawa opcja, tu masz nawiew też jeszcze boczny na pasażera, także możesz też tutaj się ogrzać.
Jest. Janek poleca.
Polecam.
Janku, został nam bagażnik. Czy ten bagażnik jest duży?
Tak. Dobrze, patrz te, patrzcie teraz, co się dzieje.
Ło kurczę, ło panie.
No ma znacznie większą, mi się wydaje, tą przestrzeń załadunkową, tak, niż w B M C. Bardziej się łatwiej upycha chama, który nie płaci pieniędzy.
Zdecydowanie. Aha, to ty tak robisz często, tak?
Tak, no jestem też jeszcze komornikiem.
Komornik, no tak, taki zawód niewdzięczny.
Takie życie.
Czekaj, to ty skończyłeś tak, skończyłeś na ostatnim roku Politechniki, teraz jeszcze studia prawnicze robisz, tak?
A tu? Tak.
Aha.
I lingwistykę. Tak robię językiem. A tu kurna, ty!
Ty żartujesz ze mnie? Przecież to nie jest B M W. No to jest jakaś imitacja, czy jest banan? Weź ty sprawdź, bo coś, coś ja nie dowierzam.
Dawaj moje, nie ma.
Banan prawdziwy.
Ja już, ja już ci nie dam więcej tych bananów.
Ja pierniczę, czekam, kartka.
Ale wiesz co ty, ile to tydzień tu leży? Nie, to masz, zjedz, jak tydzień to...
No, z tydzień. Nie, nie chcę. Ty sobie możesz zjeść.
No to nie, to jakiś żarty chyba ktoś z nas naprawdę robi.
Ale, <laughs> tak, to są jakieś jaja po prostu. Patrz, jakie fajne tu jest w ogóle.
No dobra, ale pokażmy to, co tu jest w ogóle w środku. Tu jest taka
Tu jest taki schoweczek. Tu też można to podnieść i tu mamy też koło zapasowe razem z całym zestawem takim naprawczym.
dosyć duże.
Tak, mimo że to jest dojazdówka. Mamy taki schoweczek. Tu też mamy jakiś schoweczek w tym spo-, w ten sposób otwierany.
To bardzo mądrze przemyślane. Tu mamy siateczkę z gaśnicą.
Taki dość fajnie. Tak, tu jest gaśnica, trzy siateczki, także też spora przestrzeń ładunkowa.
O. Tak.
No i co fajne, co pokazaliśmy ostatnio, czyli list-, listewka tutaj odstaje, a tu mamy jeszcze kamerkę cofania w tym miejscu, tak?
No ale to jest jakaś pierdółka. Jest kamerka, tak, faktycznie. Fabryczna.
I zamykamy i fajna sprawa, czyli dociąganie klapy bagażnika.
A tu drzwi chyba też się dociągają, tak? Pokaż może na przykładzie tylnych drzwi, żeby przednich nie zamykać, jak to w ogóle działa.
Tak, tak.
Ja se stanę, o.
<laughs> Czekaj, bo tak zamknąłem, że
A, bo zamknąłeś. Okej, super działa.
na mistrzostwo.
Jakie tutaj mamy koła? Duże.
Siedemnastki.
Siedemnastki, ale ładne.
Siedemnastki felgi.
W ogóle ładna linia z tego samochodu, tak?
Ładna, ładna.
Można tak powiedzieć, że się może podobać.
Jedziemy się przejechać?
Tak, jak najbardziej pokażemy widzom, jak to jedzie.
Panie prezesie?
Tu jeszcze pokażemy, że to jest Mercedes. O, ale sprzęgła nie ma.
Wiesz co? Nie ma.
Ukradli?
Tak.
W nocy?
Automat. I to jest skrzynia automatyczna siedmiobiegowa. To jest siedem G-Tronic skrzynia.
Automat. Czyli poważna rzecz.
I te skrzynie, słuchajcie, no miały pewne, pewne, pewną wadę, tak? One były bardzo wolne, te skrzynie. Bardzo wolne. Były bardziej takie jazdy spokojne te skrzynie biegów, ale też ich trwałość mniej więcej jest określana na jakieś trzysta czterysta tysięcy kilometrów. I gdzieś wymaga, gdzieś tam wymaga później jakiejś re-, re-, regeneracji ta skrzynia.
Czyli trwała skrzynia. Dobra, reflektory też takie całkiem, całkiem są.
Tak, te reflektory też bardzo fajne. No niestety w tych samochodach też te, w, w, te reflektory biksenonowe potrafiły siadać. I różnego, różnego rodzaju moduły też tutaj siadały od tych reflektorów.
Dlaczego? No ale czekaj, jeżeli ktoś siada, to i wstaje, to one też potrafiły wstawać, tak?
Tak, <laughs> potrafiły wstawać.
Okej.
To co, panie prezesie?
Janku, będziemy prezesa wieźli?
Tak, zapraszam do środka, panie prezesie.
Dobrze, dziękuję. Panie prezesie, proszę.
Zamykam drzwi, panie szefie.
O, odpaliliśmy silnik.
Engine start. Okej.
Panie Janku, ja się czuję tutaj, nie wiem jak prezes, bo się nie chce odzywać, ale ja się czuję, jakbym się w ogóle zapadł w tym samochodzie.
Tak, okej, and start. Let's go. Na przejażdżkę. Cruising. Dobrze, no to jedziemy.
Jedziemy inną drogą dzisiaj, tak?
Komfort jazdy tym samochodem jest bardzo wysoki. Czuć ten silnik od razu ma energię. W ogóle teraz sobie włączamy tryb sport, włączymy tryb komfort skrzyni biegów. Jak widać, bardzo fajny ten prędkościomierz jest, który jest właściwie wyświetleniem, tak? To jest wyświetlacz i tu się wyświetla elektronicznie ten prędkościomierz. To bardzo fajna sprawa jest. Bardzo przyjemnie się jedzie. No i ten komfort jazdy, czujesz to, Marku, że on tak fajnie się przydawa, ten samochód jest taki bardzo komfortowy.
Czuję, dokładnie. I powiem szczerze, że no, po francuskiej motoryzacji ten samochód mnie przekonuje.
Także to bardzo fajna sprawa.
Ech.
B M W mnie nie przekonałeś, wiesz, w zeszłym tygodniu.
Wiesz, no S K, S K to jest S K, nie? Także tu pani nie ma co.
Ale ja ci powiem tak, ja nie wiem, czym się ludzie w tym E sześćdziesiąt aż tak zachwycają. Ja rozumiem, dobra, samochód może ładny, wygodny, komfortowy, okej, ale no, tak, to dokładnie.
To jest dość kontrowersyjne auto B M W sześćdziesiąt.
Jest dużo takich rzeczy kontrowersyjnych, z których można byłoby się tutaj, e, na których temat można by się wypowiedzieć, e, bardziej może negatywnie niż pozytywnie, aczkolwiek sam komfort mnie nie przekonał. Tutaj tak, tu już widzę, że tu jest bardzo...
Wiesz, nawet ta skrzynia biegów tu siedmiostopniowa jest w ogóle inaczej skonfigurowana. Znaczy się w ogóle te biegi zmieniają w tym samochodzie i w ogóle jest inna jazda tym samochodem. Czuć ten komfort jazdy. Masz więcej miejsca tutaj na nogi, taki bardziej jest, wiesz, yy, przyjemniejszy.
Czuć, tak, zdecydowanie.
Teraz zobacz, kawałek z nami jest pusto.
W ogóle przede wszystkim moim zdaniem jest lepiej wyciszony.
Spójrz, jak on w ogóle jest sztywny, mimo że jest miękki.
Sztywny jest, ale jest lepiej wyciszony od B M W moim zdaniem o wiele.
Jest znacznie, tak. Wiesz, tu masz V osiem, także ta V osiem też swoje, swoje robi, tak? Ta V osiem. Teraz tak, jedziemy sobie.
A jak oceniasz komfort za kierownicą?
Bardzo wygodnie jest, wiesz, a to, wiesz, no teraz jeżdżę trochę nie w komfortowej pozycji, bo jadę tak, jak, jak ten, z szpisami.
No ale masz garnitur na sobie, to...
Zazwyczaj jeżdżę sobie, zazwyczaj sobie jeżdżę tak właśnie, to jest bardzo wygodna pozycja do jazdy Mercedesem.
Ale masz garnitur na sobie, to w zasadzie...
Taki to jaki? Taki pra-, zacny, prawilny.
I to jaki? Janek poleca.
Tak, no teraz akurat jedziemy znowu w ten, w krzaki, jak to mówi Michał, no ale e, takie mamy warunki, nie inne. Przyspieszymy lekko, czuć przyspieszenie, co? Czuć te siedemset kilometrów, idzie.
Tak. Czyli jednym słowem samochód przyspiesza, skręca, hamuje, odpala.
Wiesz co, to nie było jeszcze pedał w podłodze, tylko to było, wiesz, ale czuć, czuć tą leniwość yy, tej skrzyni biegów, bo wcisnąłem gaz, no dopiero się zredukowało ten bieg czy dwa i dopiero wtedy była w stanie przyspieszyć jakkolwiek, nie?
No nie, tu nie ma warunków niestety, żeby pokazać, ale... A jak oceniasz pracę tej skrzyni, tak siedząc za kierownicą?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze zmieniam biegi. Wiesz, no jeździłem tym samo-, samochodem z tą skrzynią biegów siedem G-Tronic.
Czyli jednym słowem tak, auto jedzie, komfortowo jedzie, przyjemnie jedzie.
Bardzo komfortowo. Wiesz, nie czuć w ogóle w tym samochodzie prędkości, bo teraz też przegrzałem się do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i też tego nie czuć w ogóle tej prędkości, że to auto przyspiesza tak szybko, tak? To jest bardzo fajna sprawa.
Można się zagapić.
Można zagapić, można, można wyrwać mandat, no ale jak się jest prezesem jakiejś firmy poważnej, to wtedy, wiesz, inna bajka jest. To w ogóle
No tak, ale, ale punktów karnych i tak nie zwiększymy limitu.
dokładnie nic, nic nie poradzimy.
Więc nie, Janek nie poleca.
W ogóle to jest fajna sprawa, bo teraz odkryłem to w sumie przed chwilą, że tam jeszcze manetki w, w tym, w kierownicy do zmiany biegów manualnej.
A, czyli jest jeszcze jeden dodatek.
siedem, dobrze, drive mamy.
Czyli można się troszkę pobawić, tak?
Można trochę pośmigać, bo przyspiesza, co? Jest przyspieszenie bardzo mocne.
Tak, przyspieszenie jest i, i generalnie odczuwa się to, ale to jest tak bardzo komfortowe to przyspieszenie.
Odczuwa się. Wiesz co, to jest siedemset pięćdziesiąt kilometrów, także to auto też się tak zwija. I to masz dostępne od dwóch tysięcy obrotów, także to jest naprawdę niesamowite.
Nie no, czuć, że jest przyjemnie. O, przepuścimy pieszych, ładnie sobie idą z pieskiem.
I przyspieszamy teraz.
Chcesz startować w górę?
Lekka nadsterowność na górce, ale auto bardzo komfortowo z tego wyszło. W ogóle proponuję, z racji, że to jest zawieszenie pneumatyczne, proponuję wjechać w dołki i zobaczymy, jak będzie się jechało w niekomfortowych warunkach jazdy po y, drodze takiej, no bardziej, że tak powiem, leśnej, tak? Takiej dojeździe.
Dołkowej.
Przepraszamy, dołki.
A, czy mamy dołki faktycznie?
On sobie wyłapuje te nierówności, czuć, że on te nierówności wyłapuje, ale tak bardzo w kabinie tego nie, nie odczuwasz tego, tak.
Ale jest miękko, jest komfortowo, tak, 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 tak. Jest komfortowo i rzeczywiście można tutaj to powiedzieć w pełnym tego słowa znaczeniu, że czuć, że jedziemy po jakichś nierównościach, ale nie czuć tego pod względem, że nas podrzuca.
Tak, tak, to jest bardzo fajna sprawa.
Bardziej słychać niż czuć.
Tak.
No, tak jak mówisz, ten dziury, dziury
No spójrz, teraz mamy takie spore wyrwy, tak? No nie chcę go też pobrudzić za bardzo, ale wyłapuje wszystko bardzo ładnie i płynnie.
wyłapuje, tak, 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 bo nawet kamera specjalnie nam nie drga.
Że to bardzo fajna sprawa, no nie czuć się jak w wozie drabinastym, tylko naprawdę jak w prawdziwej y, limuzynie.
W prezydenckiej limuzynie, tak?
O, zwolnimy, bo to jest kałuża.
Prawie, że. A z miejsca kierowcy widzisz celownik?
Widzę bardzo dobrze i celuję tu bardzo w samochody inne.
Bo tu z tyłu to nie widzę do końca, ale tak trochę czubek widzę tylko celownika. Czy z przodu widać?
Zerwał przyczepność.
No i wjeżdżamy do celu.
Wjeżdżamy na plac i jesteśmy na placu.
Tak, i jazda próbna zaliczona.
Mamy to.
Mamy to. Czy podsumowując wrażenia z jazdy jakie jako kierowca?
Ja jestem bardzo zachwycony tym samochodem, jestem zauroczony bardziej niż B M W.
Prezes też. Tu prezes kiwa głową, że też jest zadowolony, więc... Ale nie chce do kamery się nam pokazać.
Nie chcę? To skubaniec jaki.
Nie, to nie będziemy go tam na siłę zachęcać.
Czemu ten prezes taki jest, że nie chce się pokazywać w ogóle? I auto te, witam, ten samochód możecie nabyć za czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset złotych.
Witamy, Janku. Do drobnej negocjacji.
Po drobnej negocjacji.
A kto otrzymuje rabat, to się dobrze targuje, tak?
Ten, kto mówi, że oglądał ten samochód w filmie Motospace.
A, czyli na hasło Motospace będzie rabat.
Coś tam będzie mu uwzględniać.
Okej, dobra. Dziękujemy za uwagę.
Do następnego odcinka.